Jeśli oglądacie mnie w Wigilię, to oczywiście życzę Wam i sobie hossy, ale zadam Wam pytanie, które możliwe, że brzmi trochę jak science fiction, ale dane pokazują, że jest bliżej niż myślimy. Co się stanie, jeśli po prostu zabraknie X R P? Dziś rozłożę na czynniki pierwsze naprawdę ciekawą nitkę. Tłumaczy ona, dlaczego cena stoi w miejscu, mimo że pod maską wszystko chce przecież eksplodować. Także z okazji świąt piszcie, czego sobie życzycie w świecie krypto na nowy rok, a ja zaczynam. Bo trochę o marzeniach dzisiaj będzie. Wszyscy patrzą na cenę i płaczą. X R P kisi się w okolicach dolara osiemdziesiąt, ale grube ryby patrzą na coś innego. Na podaż. Mamy raporty, które sugerują, że Ripple posiada ponad tysiąc siedemset kontraktów z instytucjami. I teraz uwaga, to nie są kontrakty na zasadzie może kiedyś użyjemy. To nowe podstawy finansowe U S A. Coraz odważniej mówi się, że aby obsłużyć samą bazową warstwę rozliczeń w U S A, system potrzebuje od pięciu do dwudziestu pięciu miliardów X R P. I tu wchodzi temat rzeka, escrow, czyli te słynne zablokowane środki Ripple. Większość detalistów myśli, o nie, Ripple zaleje nas tokenami i cena spadnie. Błąd. Według analiz te tokeny w escrow nie są na sprzedaż dla mnie czy dla ciebie. One mają już być zaklepane, czyli po prostu już zaalokowane dla kogoś. Zarezerwowane dla korytarzy bankowych, dla rządów, dla hubów płynnościowych. I kiedy wejdzie tak zwany Clarity Act, czyli ta ustawa o jasności regulacyjnej, spodziewana na początku przyszłego roku, Ripple nie rzuci tych tokenów na giełdę. One trafią bezpośrednio do infrastruktury. I mamy dowody. Firma Vivo Power właśnie dopina deal na niemal miliard, bo dziewięćset milionów dolarów w X R P. Przecież Franklin Templeton również trzyma w swoim E T F-ie ponad sto milionów X R P. I te instytucje zasysają towar, podczas gdy my patrzymy na czerwone świeczki. No ale dobra, nie możemy udawać, że tych czerwonych świec nie ma. No bo skoro jest tak dobrze, to dlaczego jest tak źle? Dlaczego X R P nie wystrzeliło? I według tej analizy, kiedy budujesz infrastrukturę, cena nie rośnie. Cena rośnie dopiero wtedy, gdy przez te rury, dajmy na to w cudzysłowiu, puszczasz wodę, czyli wolumen transakcyjny. To dokładnie ten sam model, którym Swift czy Visa zdobyły rynek. Najpierw backend, najpierw infrastruktura, a potem wycena. Wciąż trwają prace nad integracją z bankami centralnymi i amerykańskim systemem. To się dzieje pod N D A, czyli po prostu taką umową o poufności, dlatego nie do końca wiemy, co się dzieje. Jednak cena jest ostatnim elementem tej układanki. Według tej analizy oczywiście. Wielcy gracze nie kupują na górce, oni budują system. X R P może przecież stać się niewidzialną infrastrukturą. Kiedy my patrzymy na świeczki zamiast patrzeć na fundamenty, to przegapimy może moment, w którym kurek zostanie odkręcony. A kurek nazywa się jasnością prawną. Pamiętajcie proszę, że to nie jest porada finansowa. Nawet prawnie nie mogę ich udzielać. No ale skoro już mowa o prawie, to co temu Trumpa? Tu robi się ciekawie. Mamy dane o P K B, oczywiście amerykańskim, które wzrosło i co przebiło oczekiwania przy okazji. Super, prawda?
Otóż Trump mówi, że nie. Stwierdził, że dobre dane to teraz są złe dane, bo rynek się boi, że przez silną gospodarkę Fed nie będzie obniżał stóp procentowych. I to ma trzymać rynki w szachu. Ciekawa jest ta analiza względem tego, że przecież i złoto, i srebro, i S and P pięćset urosły do rekordowych szczytów raptem wczoraj. No ale w takim razie ile warte ma być X R P? Aktualnie cena buja się w okolicach poniżej dolara dziewięćdziesiąt, co jest oczywiście dla nas dość rozczarowujące. Jednak jesteśmy w kanale korekcyjnym, a wskaźnik R S I zaczyna wyglądać lepiej, co sugeruje, że presja na spadki może wreszcie słabnąć. Wciąż oczywiście kluczowym dla nas poziomem są te dwa dolary. To jest psychologiczna bariera. Jeśli przebijemy, utrzymamy ten poziom, otwieramy drogę do dwa piętnaście, a przecież oczywiście z czasem oczekujemy, że będzie to trzy. Scenariusz niedźwiedzi jednak, jeśli odbijemy się od oporu, możemy zjechać do dolara siedemdziesiąt siedem. A na koniec przypominajka dla tych, którzy szukają okazji na wczesnym etapie. A może jeszcze nie kupiliście prezentów? Sprawdźcie PepeNode, bo to są ostatnie dwa tygodnie przed sprzedaży, zanim wejdą na otwarte rynki. Już zebrali prawie dwa i pół milionów dolarów, także jeżeli jesteście zainteresowani, to sprawdźcie go sobie. Ja już mówiłam o PepeNode, to nie jest zwykły memecoin, tylko projekt GameFi, który wchodzi z konkretnym planem Mine to Earn, czyli kop, żeby zarabiać. Budujecie wirtualne kopalnie, zarządzacie zasobami, trochę podobnie jak w Factorio, a nie tylko klikasz. Budujesz po prostu własną strategię i dla najlepszych będą airdropy w memecoinach. System spalania tego tokena też jest naprawdę bardzo sprzyjający sukcesowi ceny. Tokeny są teraz dostępne w cenie przedsprzedażowej i zostały naprawdę już tylko dwa tygodnie, czternaście dni na to, zanim będzie market pricing. Linka znajdziecie w opisie filmu, a najlepiej po prostu wejdźcie i zróbcie własny research. Co uważacie na temat tego projektu? No i tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy wierzycie w teorię niewidzialnej infrastruktury, czy jednak to są tylko marzenia. Subskrybujcie, łapka w górę i hał, hał, hał.